Cześć, w tym odcinku przedstawię adapter montażowy do złączek WAGO jedno- i dwurzędowych serii dwa dwa siedem trzy. Na początek krótko o samych złączkach. Są to złączki do puszek instalacyjnych i stosujemy tutaj tylko i wyłącznie przewody jednodrutowe o przekroju zero i pół do dwa i pół milimetra kwadratowego. Mamy tutaj montaż wtykowy, maksymalnie osiem przewodów jednodrutowych, konkretnie do, na przykład do tej złączki. Złączki występują w wariantach dwu, trzy, cztero, pięcio i ośmioprzewodowych. Zgodnie z wymiarem nadrukowanym na złączce przewód jednodrutowy powinien być odizolowany na długość jedenaście milimetrów. W ten sposób możemy to również sprawdzić, czy jest poprawnie. Umieszczamy przewód w złączce. I teraz tak. Długość odizolowania jest poprawna, gdy w okienku wizjera, czyli tutaj w tym miejscu, nie widać gołego przewodu. Teraz zdjęcie pokazujące niepoprawnie odizolowanie przewodu. Aby odłączyć przewód, chwytamy mocno przewód i przekręcamy złączkę lewo, prawo, wyciągając przewód. Aby dokonać pomiarów serwisowych, nie musimy tutaj nic demontować. Dokładnie tutaj w tym miejscu, w każdej złączce znajduje się punkt pomiarowy. Zobaczcie, jak wygląda montaż i pomiar napięcia. Po otworzeniu dekielka z puszki instalacyjnej mamy na wierzchu już tutaj złączki.
Jest łatwy dostęp. W każdym okienku wizjera widać, że poprawnie została ściągnięta izolacja z każdego przewodu. Widać również, że przewody dochodzą do samego końca złączek. Złączki są na wierzchu, więc łatwo można sprawdzić w punktach pomiarowych napięcie. Załączę obwód. Najpierw sprawdzę, czy mam fazę. Przewód brązowy wykrywa. Następnie przewód niebieski dwieście trzydzieści. Sprawdzę jeszcze uziemienie. Również działa. Czyli bez grzebania w puszce łatwo można sprawdzić, czy mamy napięcie. Złączki do puszek instalacyjnych możemy stosować w tych miejscach, gdzie konieczne jest zapewnienie stabilnego mocowania, na przykład w rozdzielniach. Adapter montażowy tego typu umożliwia nam zamocowanie złączek na szynie montażowej T S trzydzieści pięć, czyli na przykład takiej, albo bezpośrednio na płycie montażowej za pomocą dwóch śrub lub wkrętów. Tutaj w tym miejscu znajdują się otwory, gdzie możemy przykręcić taką złączkę do płyty montażowej. Jeżeli mamy połączenie gwintowane, użyjemy na przykład takiego, takiej śruby, blachowkrętu. I teraz zobacz, tutaj w tym miejscu wewnątrz znajduje się otwór, dzięki któremu dokręcimy taki adapter do płyty montażowej. Stałe zamocowanie wymienionych komponentów ma zalety. Złączki są dobrze widoczne i znajdują się w określonym miejscu. Możemy je opisać przy pomocy wydrukowanych samoprzylepnych pasków. Następnie naklejamy te paski tutaj w tym miejscu. Możemy równie dobrze wziąć pisak i opisać te poszczególne złączki. Możemy zamontować złączki jednorzędowe, czyli dwu, trzy, cztero i pięcioprzewodowe. Jak to działa? Po prostu wciskamy dane złączki I tak to wygląda. Aby zdemontować, należy tutaj rozchylić ten element i wyciągnąć daną złączkę. Aby łatwo taką złączkę wyciągnąć, ja robię coś takiego, że biorę kawałek przewodu, umieszczam go sobie tutaj, rozchylam i złączka łatwo wychodzi. I kolejno pozostałe. Aby zamontować złączki dwurzędowe, czyli tego typu jak tutaj, przy pomocy wkrętaka musimy rozsunąć taki adapter. Czyli potrzebujesz wkrętak, płaski śrubokręt i tutaj we wnętrzu znajduje się taki otwór, dzięki któremu rozsuniemy ten adapter. No zobacz, tutaj widać, że nam się otwiera. Adapter został już rozsunięty. O, tutaj dokładnie widać to miejsce, gdzie należy umieścić nasz wkrętak, aby rozsunąć ten adapter. No i teraz umieszczamy takie oto złączki dwurzędowe. Gdy zamontujemy trzy złączki ośmioprzewodowe i zastosujemy mostki pomiędzy nimi, zwielokrotnimy ten sam potencjał do dwudziestu. Kiedyś, aby tyle uzyskać, należało zastosować złączki listwowe. Wadą tego rozwiązania jest utrata punktu pomiarowego na dole złączki, czyli tego tutaj. Tak to pokazywałem wcześniej. Wystarczyło, że tutaj przyłożyliśmy sondę, mogliśmy zmierzyć łatwo napięcie. Gdy mamy już zamontowane złączki w tym takim adapterze, takiej możliwości już nie mamy. Musimy sobie inaczej radzić.
Tego typu adaptery stosujemy w przypadku modyfikacji lub rozbudowy rozdzielnic. Zdarza się, że trzeba przedłużyć przewód lub powielić potencjał. Zastosowanie w rozdzielnicach złączek instalacyjnych w połączeniu z, z adapterami montażowymi jest akceptowalne przez inspektorów nadzoru. Zobacz teraz, jak montuję taki oto adapter w małej skrzynce bezpiecznikowej. Całość okablowana rozdzielni wygląda w następujący sposób. Zastosowany tutaj mam wyłącznik różnicowo-prądowy, wyłącznik nadprądowy B szesnaście dla gniazdka i B dziesięć dla łącznika i oświetlenia. I teraz tak, tam gdzie mam łącznik i gniazdko, zastosowałem kabel pięciożyłowy. Ten kabel idzie bezpośrednio do rozdzielni. Następnie tam, gdzie mam lampę, wykorzystany jest kabel trzyżyłowy. I on również idzie bezpośrednio do rozdzielni.
Załączę teraz obwód. Najpierw sprawdzę, czy mam napięcie. Jest dwieście trzydzieści. Czyli tak, mogę załączyć najpierw wyłącznik różnicowo-prądowy, następnie wyłącznik nadprądowy od gniazdka. Sprawdzimy, czy mam w gniazdku napięcie. Jest dwieście trzydzieści. Sprawdzę jeszcze uziemienie. Czyli tak, faza jest tutaj, dokładnie. Zgadza się. Następnie załączę obwód z lampą. Również działa. Sprawdzę jeszcze poprawność w miejscu, gdzie mam lampę, czyli tak, przewód fazowy, zgadza się, przewód neutralny, dwieście trzydzieści, przewód ochronny, również jest w porządku. To, co pozostaje jeszcze tutaj zrobić, to wystarczy opisać te złączki, które tutaj zastosowałem. Ta pierwsza złączka jest przeznaczona dla łącznika, czyli z wyłącznika nadprądowego idzie do złączki, a z tej złączki następnie idzie do łącznika i wraca przewodem czarnym do drugiej złączki, a przewód brązowy wychodzi na lampę. W tym odcinku będzie to już wszystko. W kolejnym pokażę Wam kolejne adaptery, ale przeznaczone już do tego typu złączek i dodatkowe elementy również, które można wykorzystać z takimi adapterami. W tym odcinku to wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć!